Cześć, dzisiaj specjalny odcinek halloweenowy. Tak, e, dzisiaj prowadzimy vloga halloweenowego. E, I tak, chcę trochę powiedzieć, jak spędzamy ten czas i właśnie tak. E, jeżeli chodzi o filmiki, to na pewno niedługo jakiś dodam, coś, jakiś short film, coś takiego. Więc no, na pewno będzie to jakiś short film. Um, no i no i ten. Myślę, że na pewno będzie to coś z, z Halloween. Um, jestem tego wręcz pewna. Ale już nie tłocząc, um, co jeszcze mogę ciekawego powiedzieć? Szczęśliwego Halloween! Nie. E, fu. Happy Halloween? Jak to było? E, no, wesołego Halloween. O, wesołego Halloween.